Cześć. Nazywam się Sławek Nakonieczny. Chciałbym opowiedzieć Tobie trochę o mojej drodze i może pomóc Tobie, Wam odnaleźć Twoją własną. Przez lata uczyłem się rozpoznawać swoje emocje, rozumieć własne myśli i przestać być ich niewolnikiem. To nie była łatwa podróż, ale była prawdziwa. Dziś chcę się tym z Tobą podzielić. Pomóc Ci poczuć siebie nie teorią, a doświadczeniem. Jestem praktykiem. Możesz zapytać, po co w ogóle się to zagłębiać? To ja zadam Ci pytanie. Czy naprawdę chcesz poznać siebie? Czy chcesz naprawdę być szczęśliwy? Czy chcesz być wolny? Czy naprawdę chcesz nauczyć się kochać siebie samego? Czy rozumiesz powyższe pytania? Jeśli tak, to właśnie po to jest ten kanał. Jestem nauczycielem drogi. Chcę towarzyszyć Tobie w Twojej wewnętrznej podróży. Nauczyć Cię widzieć własne emocje i myśli. Rozpoznać fałszywe przekonania na swój własny temat. Od lęku do jasności. Twoja droga zaczęła się dawno temu. Witaj na szlaku. Chodźmy razem. Koniecznie swoją drogą, niekoniecznie na siłę.